Dobra, siema widzowie, siema, siema. E, dzisiaj powiem tyle. E, e, ten, mm, dzisiaj jest fajnie pogoda, nie wychodzę. E, to wychodzi, to jest ps, taki debil, nie wychodzę. Mm, e, ten, e, dzisiaj ten, e, byłem, e, nie spałem całą noc. Nie chce mi się grywać, synek, mówię, tak patrz, yy, słuchać mnie ludzie, jutro, jutro jest sobota, niedziela, sobo, yy, poniedziałek, wtorek, środa będzie fajny synek, wraci taki fajny synek. Miałem challenge grywać, a dzisiaj nie grywam, jutro grywam jakiś challenge, ja betuję, betuję i to dostaniesz. E, dzisiaj mówię, e, to jak szuka grafiki, ja szukam grafika. E, kto robi grafiki, to do mnie e, dziewa się mm, komentarzu. E, e, muszę Instagramy, e, to robi grafiki, to Instagramy ten e, podać obok e, poczta. E, jak to Instagramy ma, e, to jak ten, e, jak no Instagramy podać. E, dziękuję, dziękuję te subiki, dziękuję te um, dziękuję te subiki, dziękuję wszystko. No ja, ja kocham ludzi, tak jak mi dają subiki i ten jutro, jutro, jutro jakaś muzyka wraci. No nie wiem, sklep otworzę, może sklep otworzę, e, sklep otworzę, może dzisiaj, może zobaczę, sklep otworzę, pyty będą, brzuszki będą. E, proszę dwanaście subiki, nie, e, czternaście subiki grywam, e, grywam jakimś gościem. Może Gelusiem, może Kamilem. O, Kamil pozdro, Ka Geluś pozdro, e, Geluś, Geluś jest dobry, moja morda. Mm, I ten, e, Kamil jest dobry, Kamil jesteś dobry, morda, jak to, jak to zobaczyłeś, to e, proszę komentarzu tak pisać i się dużo ustawię. I słuchać mnie. E, Kamil e, jest dobry, mi ustawi dziś O B S może i będę streamować merę, będę pieniądze mieć może. E, jak to, jak to chętny jest e, ustawić mi O B S-a, to O B S-a to ustawi mi. E, to chce ustawić mi O B S-a, to ustawi, mm, jak nie chce ustawić. E, powiem tyle, krócie. E, To trzeba mi ustawić O B S, to Instagramy podać i tam będę, będę pisać. E, widzowie, e, tyle powiem. E, jutro jakiś odcinek wleci, jutro, jutro nie wleci odcinek. E, żeby, że, że, e, że nie, nie wleci odcinek jutro, e, tylko niedzielę wleci, wtorek, środa, piątek, e, czwartek, jutro też będę wleci odcinek. Ja nie żyję YouTube'a. Ja chcę milet tylko też. E, no i też chcę milet tylko. I ten, słuchać mnie ludzie. E, słuchać mnie ludzie, jutro, jak ten nasz też sub będę widzieć, to jutro sobie, jutro sobie ten, e, jutro challenge jakiś zrobię. Jak widzowie, e, widzowie, mm, proszę, proszę mi subiki na dół nie dawać. Ja jestem miły bardzo, ja jestem miły i tytony i ten, e, e, słuchać mnie. E, Kamila lubię bardzo. Ja tak lubię Kamila. Kamil jest lepszy, mi bił subiki ten. To jest Kamil w ogóle? Mówię lepiej. Taka chwila, taka chwila. E, widzowie, tyle powiem. Jest ru, Rudy, pozdro. Rudy jest lepszy, kurde, moja morda. Dał mi moda, dziękuję, dziękuję, wszystko, kurde. Dziękuję, dziękuję subiki, Rudy. I ten. Mm, i, i, mm, robić szoty, proszę. E, słuchać mnie ludzie. Mm, e, tyle powiem. E, chcę, chcę miły być, chcę być miły. Ja chcę bardzo miły być, a nie kurde takie youtubery, youtubery to są e, te same niemiłe, niemiłe, te same niemiłe są youtubery, bo nie e, mówią głupi jestem, oni są głupie. E, góral, góral, pozdro, góral, e, k, k, Kasandra? Nie. Mm, nie wiem, jaką ty masz, pozdro, e, pozdro, pozdro, mordo. E, pozdro youtubery, Master pozdro, e, to już znam, kogo ja tam mówię. E, pozdro, pozdro, pozdro. Czekaj, raz tutaj youtubery. Kurde. Pozdro, ludzie, pozdro, ja lubię ludzie takie. E, pół tysiąca bijemy, zobaczymy. Jak mi uda się pół tysiąca bić z łapatki góry, to e, będzie taki challenge super. Może pytam się, nie wiem, e, ten, słuchać mnie ludzie. Mm, może, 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 czekaj.
Yy, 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 proszę, jak grafiki ktoś robi, proszę do mnie yy, pisać yy, Instagramy i tam skopuję sobie Instagramy i no, pozdro Kamil, pozdro e, Geluś, pozdro Rudy, pozdro e, Górala, pozdro mm, pozdro Tubro Tubro, e, pozdro, pozdro Wyski, kurde, youtubery, pozdro, szanujemy youtubery, e, jak to w komentarzu pisze Adaś, e, Adaś e, e, ma, ma zieloną trawę. To serduszko y, będę zapinać. Jak ktoś serduszko, serduszko zapnę, to proszę, proszę jeszcze raz pytam się. E, ten, słuchać mnie. Ludzie, e, jak ktoś grafiki robi, to proszę mi Instagramy podać i tam skopuję sobie, będę mi pisać i mi grafika, grafikę jakieś robić. Dobra, to papa widzowie, czternaście łapek robię challenge jakiś. Eee, dobra, elo.